Hej, witajcie, z tej strony Michiuuu, a dzisiaj zaprezentuję wam fajną beczkę, taką pułapkę. Niedaleko gildii można sobie ogarnąć. No to zaczynamy. Ujmijmy, że oramy przed typkiem. Tak, nie wiem, chcemy go po prostu walić tą pułapkę. Tutaj na tej kratce nie ma terenu gildii, jest dopiero od tej. Dlatego nie wyświetli, jak biegniemy z tą stroną, to nie wyświetla się, że to jakiś gildia czy coś. No, chyba że ewentualnie powiększymy, no ale w każdym razie przeskakujemy to, żeby mieć z knokiem, jak skoczy tutaj albo w ogóle gdzieś tu będzie, knokamy go właśnie w tą beczkę. Skaczemy sobie następnie tutaj do wody i albo typeczek zginie od upadku, albo go dojeżdżamy właśnie w tych oto nóżkach. To już jak się chce, tak, wedle uznania. A i właśnie, można zamontować tutaj też hoppery, do których będzie skrzynka i zrobić jakiś taki, nie wiem, mechanizm ze skrzynkami, żeby itki się nie marnowały, jak na przykład nie zdążycie wszystkiego zebrać, albo będzie czyszczenie czy coś. No to mam nadzieję, że filmik się podobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania. Narka.